Cześć, Paweł Lemański, portal muzykujkropkacom wam się kłania. Dzisiaj testujemy SSL Fusion. SSL Fusion to nie stricte narzędzie masteringowe, które odwali za Was całą robotę. Fusion to taka wisienka na torcie, która pozwala nadać analogowego charakteru, koloru oraz często ratować nasz miks. A kolorować możemy aż 5 sekcjami. Pierwszą z nich jest sekcja Vintage Drive, który pozwoli dość solidnie przesterować Wasze nagranie, a użyty delikatnie doda takich przyjemnych harmonicznych. Zanim przejdziemy do drugiej sekcji, chciałbym Wam pokazać, jak to urządzenie się włącza, dlatego że robi to w sposób bardzo efektowny. Można powiedzieć, że trzaski, które powoduje uruchomienie poszczególnej sekcji, mi przypomina taką bajkę Tom i Jerry, gdzie jak mysza uciekała, no to takie ksylofony gdzieś tam goniły ją. Oczywiście to było pięknie nadbudowane muzycznie, bardzo podobny klimat. Zobaczcie. Druga sekcja Violet EQ, czy też może Fiolet EQ, cóż, tylko góra i dół, czyli tak samo jak w SSL 6, to nie jest chirurgiczne narzędzie, ale zastosowane na sumie pozwoli dobrze podbić dolne i górne pasmo. Jeśli w Twoim miksie brakuje dołu albo chcesz delikatnie rozjaśnić go, to górnymi przełącznikami w EQ znajdziecie sobie taką właśnie przestrzeń, którą trzeba wypełnić i tymi potencjometrami na pewno precyzyjnie sobie wyszukacie akurat to pasmo, które trzeba właśnie wypełnić. HF kompresor. Jeśli Wasz miks obfituje w wysokie częstotliwości, to tym kompresorem możecie je wygładzić. Oczywiście w granicy rozsądku. To taki de-esser dla miksu. Stereo Image, czyli poszerzacz bazy stereo, który sprawi, że Wasze miksy będą brzmiały bardzo szeroko, a przy tym bardzo przyjemnie dla słuchacza. Możecie również zawęzić przestrzeń do mono, natomiast powiem Wam tak, że przesunięcie tego w prawo skrajnie sprawia bardzo, bardzo szerokie wrażenie stereo i oczywiście będziecie z tego korzystać. Myślę, że nie w granicy maksymalnej, ale gdzieś tam poszerzanie panoramy zawsze robi dobrą robotę. Na samym końcu tego urządzenia znajdziemy taki magiczny przycisk, który pozwoli nam przepuścić cały nasz sygnał przez analogowy transformator. To bardzo subtelna różnica, niemniej jednak zauważalna. Oto jak brzmi SSL Fusion, a myślę, że można nim uratować wiele nagrań i również wiele polepszyć. Natomiast chciałem Was przeprosić za jakość tego materiału, gdyż kiedy nagrywałem to, no to miałem jakąś awarię, prawdopodobnie karty pamięci i na nagraniu gdzieś tam czasami przycina moje ruchy. Ale to z drugiej strony jest też fajne, bo nie wiecie, czym kręcę czasami, co robię, ale słyszycie i możecie się właśnie tutaj powołać na wasz słuch, a nie na to, co widzicie, czy to jest fajne, czy to nie jest fajne. SSL Fusion zdecydowanie jest fajny, no to chodźcie go posłuchać.
Dla kogo SSL Fusion? W zasadzie to dobrze skrojony klocek, w cudzysłowie, dla tych, którzy miksują w domenie cyfrowej, czyli w zasadzie w 90, myślę, że w 95% nas. On nas oderwie od takiej analogowej cyfry, pozwoli dotknąć fizycznych gałek, ale też pozwoli zaufać naszej intuicji, a nie temu, co widzimy na ekranie komputera. Czasami działamy automatycznie, podnosimy sobie górę, gdzieś tam tniemy dół, a tutaj mamy po prostu fizyczne gałki, słuchamy i kręcimy. I to rozwiązanie jest zdecydowanie fajniejsze, gdyż pozwoli zaufać naszej intuicji. Myślę, że trzeba spróbować sobie samemu gdzieś posłuchać w sklepie tego klocka, bo naprawdę SSL Fusion to takie rozwiązanie dla tych, którzy mają dość pluginów i chcą dodać właśnie takiego ciepła analogowego, ocieplać sobie swoje miksy. A na zakończenie taka ciekawostka, SSL Fusion ma w sobie ukrytą grę. Tak, w tym klocku konstruktorzy ukryli jedną fajną grę. I jaka to gra? Tego Wam nie powiem. Nie będę Wam psuł niespodzianki. Wszystkiego dobrego. Na razie, cześć.